Was, moi kochani, serdecznie w kolejnym odcinku. Ja i moja Iman. Przywitaj się ładnie. Wstawię Wam później zdjęcie, e, zdjęcie, nagranie, jak Iman, e, jak Iman prosi o jedzenie, jak ktoś z nas tu je, zobaczycie. Co Iman potrafi zrobić, żeby tylko troszeczkę dostać jedzonka od pancia, nie? Pokażemy Ciebie potem, co? Jaki byłaś wywijas? Pokażemy kotka i Cię połóż, nie będzie Cię pancia przeszkadzać, połóż się grzecznie. <coughs> Przepraszam, ja nadal jestem przeziębiona dość mocno. Pogoda nam się już poprawiła, nie pada, ale zrobiło się chłodno, mam tego gdzieś około piętnastu stopni na dworze, więc jest nie za bardzo ciekawie. Dzisiaj sobie porozmawiamy o dwóch kwiatkach. Może zaczniemy od tej oto draceny marginaty. Jak widzicie, ja sobie ją tutaj przyniosłam na dół. Ona jest duża. Ona jest duża i to jest już mój czwarty okaz. Wyobraźcie sobie, że trzy okazy zabiłam. Nie wiem, nie potrafię w tą dracenę za bardzo. Nie bardzo mi ona wychodzi, chociaż przy tym egzemplarzu naprawdę się starałam. No i mam efekty, bo mam ją już z jakieś pięć sześć miesięcy mniej więcej i nic się z nią nie dzieje. Odpukać niemalowane. No ale zobaczymy, jak będzie dalej, bo już miała takie zrywy, że myślałam, że kolejna mi padnie. Jest to roślinka, która wszyscy mówią, że ona jest niewymagająca. Wbrew pozorom, ja tak nie uważam. Uważam, że jest to roślina, bynajmniej dla mnie, dość trudna. Z tego względu, że ona y, musi być specyficznie podlewana, żeby nie padła. Bynajmniej u mnie, mój, przy moim, y, przy moim sposobie hodowania ja tak właśnie, tak właśnie uważam, że ona powinna być specjalnie traktowana, to znaczy głównie chodzi tu o podlewanie. Spójrzcie, jaką ona ma, jakie ona ma podłoże. Totalnie przepuszczalne. Totalnie. Tam jest keramzyt, tam jest y, włókno kokosowe, tam jest perlit i tylko tyciu, tyciu jest tam ziemi właśnie e, produkcyjnej. To jest dokładnie takie podłoże jak do monstery mam też. Takie totalnie, totalnie y, przepuszczalne. Mimo wszystko, że ja ją podlewam bardzo oszczędnie i yy, mało i oszczędnie. Moim sposobem najlepszym na podlewanie właśnie niej, jej, która, która jest, jest to właśnie roślinka bardzo wymagająca, więc według mnie najlepszym sposobem na podlewanie jest lanie wody, ale tutaj na pogranicze doniczki. Cienkim strumieniem wokół doniczki. Z tego względu, że y, mam wrażenie, że w ten sposób ja jej nie zaleję.
Często też yy, niektórzy podają, że dobrym sposobem na prawidłowe podlewanie jest podlewanie od dołu. Czyli wstawienie do miski z wodą, na przykład na godzinkę, dwie, niech ona się napije i będzie ok. Też tak robiłam, też uważam, że ten sposób jest dobry. Nie wolno dracenie lać wody tutaj zaraz przy tym patyku, przy, przy tej nodze. Dlatego, że zalewamy wtedy ten, ten główny stożek z korzeniami. Nie wolno tak robić, więc albo tutaj zupełnie po brzegach doniczki, albo od spodu najlepsze podlanie. A mimo to zobaczcie, że ja tak robię i naprawdę się przy niej starałam. Mimo to końcówki mi, o tak jak tu, nadal wysychają. Myślę, że to nie jest od yy, przesuszenia, bo niektórzy, w niektórych miejscach też tak właśnie czytałam, że takie rzeczy się robią, gdy roślinkę przesuszymy. Mi się wydaje, że chyba właśnie jednak nie. Mi się wydaje, że to jest właśnie od tego, że właśnie za dużo ją podlałam. I dlatego w niektórych miejscach, na szczęście nie wszędzie, ale w niektórych miejscach właśnie takie coś mi się robi. W ogóle uważam, ja w ogóle jak wiecie lubię rośliny palmowate i ona jest taka fajna. Nie wiem, że to nie jest palma, tylko dracena, ale ona mi tak właśnie palmę przypomina i bardzo ją lubię. Zraszam ją też. Nie często, bo zraszanie, zraszanie roślin generalnie nic specjalnego im nie daje, ale tak ją zroszę od czasu do czasu, do czasu, chociażby w celu tego, żeby ją troszeczkę odkurzyć. Prysznic też jej robiłam parę razy, wtedy wiadomo, że musimy zabezpieczyć podłoże, żeby nam ta woda tam na dół nie naleciała, bo wiadomo, że może dojść do przelania. No i generalnie bardzo ją lubię, bardzo jest fajna. Mówię, zawzięłam się, powiedziałam, trzy razy mi nie wyszło, spróbuję jeszcze ten czwarty raz. Jeżeli czwarty raz mi również nie wyjdzie, no to już nie będę z nią po prostu próbować i dam sobie spokój. Ale no, jak na razie odpukać pół roku już ją mam i jest generalnie całkiem, w całkiem fajnym stanie. Więc może będzie dobrze. Kolejną y, moją roślinką, o której chciałabym z Wami dzisiaj porozmawiać, jest ta oto, o może ją tu bliżej przedstawię, jest ta oto, yy, yy, to jest, ona się nazywa, poczekajcie, wypadła mi nazwa z głowy, Euphorbia ruba. Yy, w ogóle to jest, to jest, w ogóle to nie jest kaktus, tylko to jest sukulent. I jest to yy, z rodzaju euforbii, bo euforbie mamy różne. Mamy taką właśnie z tym, yy, jak ja mam tutaj, z tym bordowym takim fajnym yy, kolorem i to jest wtedy ta ruba. Ale mamy też różne inne euforbie, bez liści, z małymi listkami, ale cała zielona na przykład. One się niedawno u mnie w sklepie pojawiły. Ja generalnie nie zamierzałam jej kupić, <clears throat> ponieważ ja tak na sukulenty i kaktusy tak średnio je lubię, ale dostałam w prezencie również.
Więc no fajnie, mam i będę sobie hodować. Wiadomo też podłoże przepuszczalne, ona jest bardzo toksyczna. Musimy uważać, mając zwierzęta w domu, żeby przypadkiem nam kotek nie zjadł żadnego listka, ani, ani nie odłamał nam kawałka tego kwiatka. Na szczęście moje koty w ogóle się nie interesują, a tą euforbię mam włożoną tak, że one nie mają do niej w ogóle dostępu. No bo to są jednak zwierzęta i nigdy nie wiemy, czy coś im nie szczeli do głowy i, i, i czy coś ich nie napadnie, akurat nie, nie będą miały ochoty spróbować. Dlatego ja tego kwiatka mam bardzo, bardzo wysoko i w ogóle mam w pokoju, do którego moje koty w ogóle nie wchodzą. Bardzo łatwo się ją rozmnaża. Wystarczy oderwać takie jedno skrzydełko tutaj, tutaj albo nie wiem, jakieś tam boczne, czy te duże boczne. Poczekać, niech troszeczkę przeschnie. Można, ja zawsze, no zawsze to robię, moczę lekko w cynamonie i, i yy, tak samo smaruję lekko cynamonem tą końcówkę, yy, w to miejsce, z którego oderwałam. I bezpośrednio po przeschnięciu wkładamy do ziemi. Powinna się pięknie ukorzenić, bez problemu. Yy, należy ją trzymać na oknie, lubi światło. Gdy nie będzie miała ta ruba, ta odmiana ruba światła dziennego, to nam po prostu zzielenieje i nie będzie tego wybarwienia yy, bordowego. Lubi światełko, na świetle pięknie rośnie, rośnie naprawdę szybko i jak zapewne wiecie, yy, jest w stanie urosnąć grubo ponad metr. Yy, mam znajomą, co ma okaz do sufitu, więc naprawdę jest fajna pod tym względem. Jeśli ktoś lubi duże rośliny, tak jak ja, yy, to naprawdę zachęcam do, do kupienia, bo no jest fajna. Jest taka dosyć, że tak powiem, no taka jest okazała, nie? Jest na co popatrzeć. Tak, i tak samo jeśli chodzi o podlewanie. Ona wbrew pozorom lubi troszeczkę więcej wody niż zwykłe sukulenty, ale też żeby nie przesadzić, bo wiadomo, że no w błocie rosnąć nie będzie, ani jak będzie miała za dużo wody.
Right now, I don't have the
W tej chwili nie mam siły ani głowy, żeby się spierać. Musimy za wszelką cenę zakończyć tę robotę. Gotowe. Pewnie nadal jest za ciężka. Zgadza się. Unieśmy jeden koniec i podłóżmy kłodę. To samo z drugiej strony. Przeciągniemy ją jak na szynach. Dobry pomysł. Nie jesteśmy w stanie przeciągnąć do wody nawet
A tu proszę, co robią dwa nasze, dwa nasze łobuzy. Esme, Fredzio.
Jest Munia, Fredzio, wy nie jesteście takie żebraki jak Iman, nie? Wy nie żebracie o jedzonko. Tak, kochane. Fredziu, nie jesteś żebrak? Nie prosisz o jedzonko? Tak jak Iman nie prosisz, nie. Kochane kotki, tak. Kochane. Dracenka sobie właśnie cały czas u mnie stała w kuchni. Tam, gdzie teraz stoi ten, yy, tam, gdzie teraz stoi ten duży, ten duży fikus. Ale chyba tam jej nie dam, nie wiem, może sobie ją tutaj przy telewizorze gdzieś postawię. Nie wiem, zastanawiałam się. To znaczy może nie tu, tylko bardziej cofnę do tyłu. Lubię mieć kwiatki w pokoju. Mam tutaj, jak wiecie, jedną tą moją, y, y, tą moją jukę, tą moją drugą jukę. Palmy w tym momencie nie mam w pokoju, dałam sobie ją y, na ogród, bo było dość ładnie. Jeszcze na razie ona może stać. Ona w ogóle do przymrozków mogłaby stać na dworze, ale nie będę jej tak długo na dworze trzymała. Tylko że dzisiaj nie pada, jest w miarę ciepło. E, w miarę, no piętnaście stopni jest, to nie, nie jest, nie ma upałów, ani nie jest bardzo ciepło, ale nie jest też zimno. U nas nie ma wiatrów dzisiaj, także jest przyjemnie, więc niech sobie tam na dworze postoi. A jak zrobi się chłodniej, to wróci tutaj na to swoje miejsce. Tak samo juki, polecam każdemu. Najmniej wymagający kwiat, jaki kiedykolwiek miałam. Podstawa też, wiadomo, nie przelać, tak? Nie przelejesz i będzie super. Spójrzcie tą, na tą jukę, jaka jest piękna. Ona ma, nie wiem czy dobrze widać, bo stoi przy oknie i tu znowu to światło tak mi dziwnie pada. Ona ma dwie, dwa pióropusze, to są dwie juki wsadzone razem. Też liść za liściem mi idzie, pełno małych, zobaczcie, jeden mały listek, drugi mały listek, nowy, świeżo rozwijający się, także naprawdę fajna i bezproblemowa roślinka. No nic, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam Was na kolejny odcinek. Jeśli film się Tobie podobał, ten lub moje poprzednie filmy, to proszę o zostawienie kciuka w górę i o subskrypcję. Z góry bardzo dziękuję. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!